Październik jest miesiącem profilaktyki i walki z rakiem piersi, dlatego w dniach od 19 do 20 października w Oławie odbywał się Festiwal Kobiecości skierowany do mieszkanek miasta i powiatu oławskiego. Akcja ta oprócz profilaktyki ma także uzmysłowić, jak wielkim zagrożeniem w XXI wieku są choroby nowotworowe. To właśnie nowotwory złośliwe są drugą pod względem częstotliwości przyczyną zgonów i stanowią ponad 30% zaraz po chorobach serca i naczyń. Organizatorami projektu były Stowarzyszenie Zawsze Kobieta, Urząd Miasta Oława, Centrum Odnowy Biologicznej, Starostwo Powiatowe oraz Ośrodek Kultury w Oławie.
Witam wszystkich serdecznie i myślę, że to, że spotykamy się tutaj kolejny raz, świadczy o tym, że ta akcja jest bardzo potrzebna, bardzo skuteczna i myślę, że będziemy się spotykać tutaj co roku. Wszystkim dziękuję za przyjście. To, że co roku zgłasza się na ochotnika coraz więcej pań na badania, świadczy o tym, że akcja jest skuteczna, promuje świadomość badań i to jest najważniejsze. Ze swojej strony życzę wszystkim zdrowia, bo dopiero kiedy się je traci, uświadamiamy sobie, jak jest cenne, a tak naprawdę jest bezcenne.
Program festiwalu rozpoczął się 19 października marszem różowej wstążki, który rozpoczął się na Placu Zamkowym obok liceum. Po słowie wstępu młodzież oławskich szkół ponadgimnazjalnych wraz z mieszkańcami miasta, członkami Stowarzyszenia Zawsze Kobieta, orkiestrą dętą Ośrodka Kultury w Oławie przemaszerowali wokół rynku, niosąc transparenty z hasłami „Mamy haka na raka”, „Samobadanie to zapobieganie”, „Bądź pierwsza w walce z rakiem”, „Rak piersi to nie wyrok śmierci”. Kolejnym wydarzeniem, jakie miało miejsce tego dnia, był koncert. W tym roku zorganizowany był pod hasłem Byłaś tu, poświęcony pamięci Ireny Jarockiej, która wspierała oławską akcję propagowania profilaktyki raka piersi, a która zmarła w tym roku po ciężkiej chorobie złośliwego nowotworu mózgu. Dlatego koncert poprzedziły wspomnienia filmowe z pobytu artystki w Oławie. Następnie Natalia Jędrzejczak, Anna Żebrowska, Karolina Kamińska, Adrianna Krakowska, Artur Piotrowski, Sandra Góras, Kamila Bakalarczyk-Kruk, Paulina i chór dziecięcy przedstawili najpiękniejsze znane i nieznane utwory Ireny Jarockiej. Była to podróż przez wspomnienia z życia artystki. Koncert był pełen emocji, mnóstwa wspomnień i łez. Na zakończenie koncertu wszyscy artyści wraz z widownią zaśpiewali wzruszającą piosenkę z najnowszej płyty piosenkarki. By coś zostało z tych dni.
Bo jestem wzruszona i mogę się rozbeczeć.
Oczywiście ja też jestem wzruszona i powiem tak. W imieniu wszystkich kobiet walczących z rakiem, wszystkich Amazonek, których jestem reprezentantką, chciałabym Wam pięknie podziękować, głęboko się ukłonić za te chwile wzruszeń, które mogłyśmy przeżyć. Mogłyśmy dzięki Wam zapomnieć o tym, co na co dzień na nas czeka, co na co dzień na nas czyha. Mogłyśmy się zatracić w Voice of Oława Mogłyśmy się zatracić w przecudnych słowach piosenek, które były w waszym wykonaniu. Na pewno była z nami pani Irena Jarocka. Była dumna, tak samo jak ja, że miałam możliwość uczestniczenia w tak pięknym przedsięwzięciu. Elu, kochamy Cię. Bardzo dziękujemy za wszystko.
Zakończeniem Festiwalu Kobiecości był pokaz mody oraz koncert Anny Żebrowskiej, który odbył się w sobotę wieczorem na hali sportowej OCKF 20 października. Anna Żebrowska zaprezentowała utwory Anny Jantar oraz Ireny Jarockiej. Dodatkową atrakcją były pokaz tańca brzucha oraz tańca towarzyskiego.